Dzisiejsza Ewangelia mówi o dwóch osobach, które przyszły do świątyni, żeby się modlić. Jedna to jest faryzeusz, który mówi, że dziękuję Bogu, że nie jest jak inni ludzie, tylko że on jest właśnie taki dobry, daje dziesięcinę, jest po prostu super wierzącym człowiekiem. A drugi to jest celnik, który mówi Ewangelia, że nie śmiał oczu wznieść ku niebu i że właśnie Pan Bóg wysłuchuje w tej perspektywie tej modlitwy tego człowieka, który siebie nie wywyższa, tylko stawia jakby w takiej pokorze, chociaż no wiadomo, tutaj nie jest to ideał, bo Pan Bóg też kocha, jak siebie doceniamy, jak właśnie doceniamy, że jesteśmy Jego stworzeniem. Chociaż tak naprawdę też tak, tak patrząc z perspektywy, to chyba ani jeden, ani drugi tak de facto nie mają takiego dobrego obrazu siebie i obrazu Pana Boga, tego, że jeden bardzo potępia siebie, mówi, że no właśnie Ewangelia mówi, że, że nawet nie, nie śmiał oczu wznieść ku niebu, a wiemy, że Bóg chętnie patrzy na nas, że On po prostu jakby cały, całego siebie dał nam, żebyśmy właśnie my się mogli też podnieść. Więc ta Ewangelia pyta nas, jaki mamy obraz siebie. Czy to jest taki obraz nas, który nas też przyjmuje, włącza, jest taki wobec, czy, czy jesteśmy wobec siebie cierpliwi, łagodni. I druga rzecz to jest właśnie to pytanie o obraz Pana Boga. Czy mamy taki obraz Boga, który tylko patrzy na grzechy, czy też właśnie wymaga od nas ofiar, tak jak ten faryzeusz, że daje dziesięcinę ze wszystkiego, czy po prostu jest Bogiem, który wiadomo kocha i różaniec nasz, kiedy modlimy się nim i każdą modlitwę naszą, ale właśnie jakby wszystko też tak przyjmuje bardzo łagodnie, jest taki niesłychanie zatroskany o Ciebie. Spytaj, spytaj, jak na siebie patrzysz i spytaj, jak patrzysz na Boga, a w Jego spojrzeniu jest pełnia przyjęcia i miłości.